Zadanie 24. Rozwiąż nierówność minus 6x do potęgi trzeciej dodać 2x do potęgi drugiej dodać 2x, całość jest większa od zera. Aby rozwiązać taką nierówność, musimy wyznaczyć najpierw jej pierwiastki, a żeby wyznaczyć pierwiastki, musimy zapisać tę nierówność w postaci iloczynowej i w tym celu włączam tutaj wspólny czynnik przed nawias. Mogę włączyć albo 2x, albo minus 2x. Ja decyduję się na włączenie minus 2x, w związku z powyższym w nawiasie zostaje nam 3x do potęgi drugiej, tylko że ja tutaj to może zapiszę czytelniej, 3x do potęgi drugiej, odjąć x, odjąć 1 i całość jest większa od zera. Widzimy, że tutaj w nawiasie mamy wyrażenie kwadratowe i aby wyznaczyć jego pierwiastki, tutaj musimy policzyć deltę. Deltę liczymy ze wzoru b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, gdzie w tym przypadku a to jest wartość, która stoi, znaczy zawsze w tym przypadku, znaczy i w tym przypadku, i w innych przypadkach. A to jest zawsze liczba, która stoi przy niewiadomej w potędze drugiej. U nas jest to 3. B to jest zawsze wyrażenie stojące przy x w potędze pierwszej. U nas jest to minus 1 i c to jest wyraz wolny, który również jest równy tutaj liczbie minus 1. Tutaj może zapiszmy od razu minus 1. No i teraz te dane podstawiam tutaj do wzoru na deltę, uzyskując minus 1 do potęgi drugiej odjąć 4 razy 3 i razy minus 1. Minus 1 do potęgi drugiej to jest 1 i minus 4 razy 3 to jest minus 12. Minus 12 razy minus 1 to jest plus 12, czyli widzimy, że delta ostatecznie jest równa liczbie 13. Jeżeli delta jest większa od zera, to znaczy, że dane wyrażenie kwadratowe ma dwa pierwiastki, czyli dwa rozwiązania. I teraz będziemy musieli w tym celu wyznaczyć najpierw pierwiastek kwadratowy z delty. No, w tym przypadku jest to pierwiastek kwadratowy z 13. Pierwiastek kwadratowy z 13 to jest liczba niewymierna, czyli nie ma takiej liczby, która podniesiona do potęgi drugiej daje nam 13. Dodatkowo 13 jest liczbą pierwszą, czyli tutaj tego pierwiastka już w żaden sposób nie przekształcimy. Czasami zdarza się, że w tego typu okolicznościach uczniowie uważają, że na pewno gdzieś popełnili błąd, tak jakby liczba pierwiastek z 13 była inną liczbą niż liczba całkowita. No nie, no liczba, którą jest pierwiastek kwadratowy z 13, to jest taka sama liczba jak każda inna, więc nie zawsze to musi oznaczać, że gdzieś popełniliśmy błąd. No to teraz wyznaczmy pierwszy pierwiastek i mamy minus b minus pierwiastek kwadratowy z delty dzielone na 2a, co daje nam w rezultacie 1 odjąć pierwiastek kwadratowy z 13 dzielone na 2 razy a, czyli 2 razy 3, co w rezultacie daje nam 1 odjąć pierwiastek kwadratowy z 13 na 6. I policzymy teraz drugi pierwiastek ze wzoru minus b plus pierwiastek kwadratowy z delty dzielony na 2a. Uzyskujemy w związku z powyższym 1 dodać pierwiastek kwadratowy z 13, od razu możemy zapisać na 6. Jeżeli nie rozumiesz, skąd mi się to wszystko tutaj wzięło, zadaj mi pytanie w komentarzu, zostaw taką informację, żebym mogła zareagować.
No dobrze, mamy pierwiastki tego wyrażenia z nawiasu. Tutaj jeszcze musimy wyznaczyć pierwiastek tego, co znajduje się przed nawiasem. Tutaj x jest równy 0. Dlaczego 0? No bo jeżeli tutaj pod x podstawimy 0, no to uzyskamy minus 2 razy 0, czyli 0. Na tym etapie już można byłoby narysować wykres. Tutaj sobie narysujemy taki wykres, zaznaczymy te pierwiastki w kolejności rosnącej, czyli 1 odjąć pierwiastek kwadratowy z 13 dzielone na 6, 0 oraz 1 plus pierwiastek kwadratowy z 13 dzielone na 6. No i następnie zwracamy uwagę na to, że całość jest większa, a nie większa bądź równa. To oznacza, że te trzy pierwiastki, które tutaj uzyskaliśmy, nie są rozwiązaniem tej nierówności. W związku z powyższym tutaj na wykresie zaznaczamy te pierwiastki otwartymi kółkami. Kolejna sprawa, krotność pierwiastków. Tutaj x jest w pierwszej potędze, tutaj nawias też jest w pierwszej potędze. No i tutaj te wartości są różne od siebie, czyli krotność każdego z tych pierwiastków jest parzysta, no właśnie, jest nieparzysta. Czyli z racji tego, że krotność pierwiastków jest nieparzysta, to wykres będzie za każdym razem w tych trzech miejscach przecinał oś x-ów. No i teraz pytanie, czy my rysujemy od góry, czy od dołu. Zawsze rysujemy wykres nierówności od prawej strony albo od góry, albo od dołu, w zależności od tego, jaka wartość stoi przy x z najwyższym wykładnikiem. Tutaj stoi wartość mniejsza od zera, dlatego będziemy rysować wykres tej nierówności od dołu. I on będzie wyglądał w ten sposób. Tu przecinamy, tu przecinamy i tutaj również przecinamy. Ponieważ całość jest większa od zera, no to zaznaczamy wszystko to, co leży powyżej osi liczbowej. No i w zasadzie na tym etapie możemy już czytać odpowiedź z tego wykresu. Odpowiedzią jest to, że rozwiązaniem tej nierówności są wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału od minus nieskończoności do liczby 1 odjąć pierwiastek kwadratowy z 13 nad 6, przedział obustronnie otwarty, lub od 0 do 1 plus pierwiastek kwadratowy z 13 nad 6.